Dobrze, witam Was z powrotem. Dzisiaj jesteśmy w trochę nietypowej scenie, ponieważ udało mi się zgubić kostkę do gry. I co, idziemy do sklepu pokup- kupić jakieś oprzyrządowanie do gitary. Pójdziemy sobie do lokalnego sklepu, będziemy wspierać lokalnych sklepikarzy, więc nie będzie to jakaś autoreklama, ale znaczy reklama zwykła, czy coś takiego. Dobra, widzimy się już w sklepie. No to tak jak widzicie, spotykamy się w sklepie, ale kurczę, no wiecie, nawet najlepszym się zdarza. Po prostu nagrałem materiał, nie sprawdziłem, czy mi się nagrał dobrze. W czasie nagrywania odpiął mi się mikrofon i kupa. Po prostu jest film, nie ma dźwięku. Tak więc postanowiłem ten film wykorzystać jako ogłoszenia. Kurczę, teraz w najbliższej przyszłości nie będę miał zbyt wiele wolnego czasu, więc już ostrzegam, że filmy będą się pokazywać jeszcze wolniej. Tak, wiem, że raz na dziesięć dni to i tak już skandal, ale kurczę, nie bardzo mam czas, bo strasznie długo zajmuje mi zrobienie takiego jednego filmu. To jest jakieś od czterech do sześciu godzin, więc naprawdę spory kawałek czasu. A tak poza tym na przyszłość yy, odcinki będą troszeczkę krótsze, bo naprawdę dziesięć minut to spore wyzwanie na, dla kogokolwiek, żeby obejrzeć to z jakąś tam większą uwagą. Dobrze, to ja tymczasem się z wami żegnam i zapraszam do kontynuacji i śledzenia mnie, czy tam następnych poczynań. Także cześć!